Teraz.
Jutro się zaczynają.
Teraz.
Jutro zaczynają się lekcje online. Muszę to przekazać uczniom. Napiszę na Librusie. Dobra. O 9:00 zaczynamy lekcje online. Myślę, że uczniowie ucieszą się tak samo, jak cieszę się ja.
Następnego dnia, 8:55. Lemi, halo, zdajesz sobie sprawę, że za 5 minut zaczynają się lekcje online? A, to tylko lekcje online. I kto ma się nimi obchodzić? Lekcje online! Bez nich nie dostaniemy się do następnej klasy. Zapomniałaś, że w wiadomościach mówili, że każdy dostanie się do następnej klasy? Och. <laughs> A kto to dzwoni? Siema, ziomki! Ładnie ma pani sukienkę. Lemi, co ty tutaj robisz? A, obcy! Wstałeś! A, i co?
Sprawdźmy obecność. Róża?
Jestem.
Mi. Lemi.
Jestem. Czego pani chce?
Blitz. Proszę pani, niech pani nie zawraca głowy. Dopiero 9:00, a pani już dzwoni. Ja jeszcze śpię. Och, ten Blitz, ile można spać? No dobrze, teraz Sara.
Zgłaszam pełną gotowość, tylko trochę sufit mi uszy przyciska. <laughs> Bo jestem dość wysoka.
Precius. Jestem, jestem. Ja już wszystko zrobiłem. Zjadłem śniadanie, ubrałem się i wszystko tak w ogóle. Dobrze, teraz Pedro.
Pi, pi, połączenie nieudane, połączenie nieudane. Poczta głosowa.
Dziwne.
Wyślij wiadomość.
Franki. Już dawno wstałam, proszę pani. Jestem gotowa i na nogach. Aha, Franki, dobra, teraz Kitty, Wendy i Jessie.
Jesteśmy, tak, zgłaszamy pełną gotowość. A mogę iść do toalety?
No, przecież jesteś u siebie w domu. Dobrze, i jeszcze Buttons, czy jesteś? Jestem, oczywiście. Sky i Lily.
Jest teraz kolej, żebym ja wybierała gry. Nie, bo teraz jest moja kolej. Ja chciałem. Nie, bo ja. Zdajecie sobie sprawę, że nauczycielka na was patrzy?
No właśnie, co wy tam robicie? Czy gry są ważniejsze niż nasze lekcje?
I cała nasza klasa. Wiedziałam, że się tak skończy. Chodź, siostra. I tak przy okazji, przepraszamy za spóźnienie. Rodzeństwo nam strasznie przeszkadzało. I tak przy okazji Lily jest, Sky jest.
Okej. Asia, czy jesteś obecna? A jak pani nie jest panią, jak pani jest jakąś czarownicą? Nie. Wolę nie patrzeć. Lusia i Biały.
Jestem. Telefon mi dzwoni! Tylko idę uczesać sierść. <laughs>
Stówka?
Jestem, Sówka jest gotowa, tak samo jak i moja siostra. Przestaniesz tak gadać! Nie. Teraz.
To zacznijmy lekcję online.
Dziwna jest ta nasza pani, przyznasz? Jest spoko, dobrze uczy. A wiesz, że cała klasa to słyszy? O, o.
To zacznijmy lekcję.
Dobrze, proszę panią.
Dobrze, proszę pani. Ja zawsze punktualna. Na pewno dzisiaj stawiam, że będzie kartkówka. Tak, owszem, będzie kartkówka z przyrody. Prawie bym zapomniała. Dziękuję za przypomnienie.
Proszę panią, ja zawsze jestem przygotowana na kartkówkę. Nigdy, nigdy bym nawet o kartkówce nie zapomniała. Przecież to by był skandal. Kartkówka, kogo to interesuje? Siema, Eniu!
Lemi!
Ale to nie ja, to Nelly! Nelly? Przecież on tutaj nie był. <laughs> Przepraszam naprawdę za mojego brata. To nasz brat, geniuszu. Kartkówki są wspaniałe, przyznaj to. Nie, bo kartkówki są przecież okropne. Kto by je tam lubił?
Dziewczyny, słyszycie mnie?
Kartkówki są wspaniałe! Okropne! Wspaniałe! Okropne! Wspaniałe!
Dziewczyny.
Przyznaj, kartkówki to kartkówki. Masz rację. <laughs>
Która to już godzina? <gasps> 10:00? Chyba już się skończyły. Nie, zaczęły lekcje online.
Ej, niech pani jeszcze poczeka 15 minut. Tylko
Mały!
wypiję śniadanie i już. Co się stało?
No to tak nie siorb, albo się rozłącz.
Nie mogę, bo rodzice mi, bo ja mam takie coś, że mi to blokuje kontakty, bo ja dzwonię z telefonu dziadka, z takiej Nokii.
Wyłącz. Dobrze, dobrze.
<laughs>
Wyłącz.
Że telefon mi padł. Dobra. Niam, niam, niam. Kartkówka znowu. To przecież już trzecie w tym tygodniu. Ta pani nigdy nie daje przerwy. Masz ten plik otworzony? Jaki plik otworzony znowu? Potrzebujemy ten plik, kojarzysz, no nie? A, tam wszystkie odpowiedzi mieliśmy. Do Google'a. Google, dobra, Google Mądrugl. Google Mądrugl. Zakazany program. Program. Tak. Teraz otwórz. Otwórz. I zobacz. Gdzie jest zakazana strona? Dawaj. Okej. To jaki? Przyroda. Nasz e-mail wpisz. Spacja. Raz, dwa, trzy. Jest. Nasz e-mail. Jeszcze co trzeba tam wpisać? Jakieś hasło. Hasło, ej, idź spytaj się mamy, bo pani chce hasło. Dobra, mamo. Mam hasło. To jest. Dobra. Na G? O! A, o. Jest, mamy. Logowanie. 0%, a do 100 ma się ładować. O, o.